Witam wszystkich w pierwszym odcinku naszej serii Zagrajmy w Orcs Must Die dwa, tak. I to jest moja nowa seria na kanale, którą będę tworzyć tak samo jak Gothica cztery. I ta gra jest moim zdaniem zajebista, tak. Są orkowie, robimy na nich pułapki i rozwalamy ich. One, oni wychodzą z takich, jak to się mówi, teleportów, czy co to jest. Bo grałem to tylko na po-, początek, żeby obczaić to, czy warta jest uwagi ta gra, ale jest warta. I oni wychodzą z tego teleportu, a my robimy pułapki na przykład na ścianie i łucznik, roz-, y, łucznik na przykład, y, rozwala tych orków. Ale dobra, graj, zaczynamy. I okej, tryb gry, opowieść, uczeń, bo na razie... Ale czekajcie. Postacie. I ja nie chcę tego chopa, bo ja chcę teraz babkę sobie zrobić. Czarodziejka. Je... Czekajcie. Jestem fajna, bo wiem. Graj. Uczeń. I graj. Cel. Nie pozwól, by przeciwnicy uciekli z... A zaczekajcie tylko. Włączę tylko stoper, ponieważ teraz chcę nagrywać po pół godziny odcinki, tak? I ze stoperem. Dobra. Stoperek włączony. Jakoś nagrywałem jakieś półtora minutki, to będę wiedzieć, kiedy wyłączyć. Dobra, cel. Nie pozwól, by przeciwnicy uciekli z kopalni przez szczelinę. Licznik fal. Pokazuje, ilu falom musisz stawić czoło. Pasek zabrania wyposażenia. Dobra. Gotówka. No jest. Okej.
Czy taki miał być koniec? Otoczona, w pułapce, pozbawiona mocy, zasługiwałam na wiele więcej. Ja byłam ich celem. Kiedyś byłam ich królową, teraz oni moją zgubą. Nagle znikąd pojawiła się szczelina. Była inna, słaba. Poczułam iskrę powracającej mocy. Zbyt mało, by kontrolować umysł choćby jednego orka. Jednak była to szansa na ucieczkę. Gdy tylko przeszłam, ujrzałam jego. Stał tam z tym swoim tępym uśmiechem wymalowanym na głupkowatej twarzy. Miałam mu do powiedzenia tylko jedno. Uciekaj!
To ty?
Okej, dobra. Wybierz narzędzia obrony.
Szczelina! Nie czujesz powracającej magii?
Czekajcie. Gdzie jest ten pasek cały z tym?
Otworzyłeś ją?
Nie, ja raczej zamykam. Ej, nie jesteś tą wariatką, która chciała mnie zabić?
Yy.
Nie ma czasu!
Wybierz narzędzia obrony.
Tuż za mną pędzą orkowie!
Dobra, mamy tutaj narzędzia.
Super! Teraz mówisz moim, no tym, do mówienia.
Aha. Nadchodzą... Nadchodzący wrogowie. To i to. Dobra. Czekajcie. I tak. Robimy takie coś. Tutaj.
Jeszcze tutaj i tutaj.
Tutaj. Tutaj. Tu. A nie można, dobra. I tutaj. I patrzcie teraz. I uwalniamy orków.
Witam w moim domu.
I okej. I stąd chyba będą szli. I chyba stąd, nie wiem właśnie. Czekajcie. Zamrażają się, <laughs> o kurcze. Piękne. Dobra. Na razie to nalajcie idzie. Ło kurcze.
Podejdźcie do spryskiwaczy najdrożsi.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie tutaj, orkowie. Oni się sami tłucą. Tłuką.
Ale było fajnie.
I co dalej teraz? Muszę znowu ich uwolnić, ale ja ich nie chcę uwalniać. Czekajcie. Czekajcie, tylko tak zrobię. Mm. Tu postawię, tu postawię. Uwolnię ich.
Jestem gotowa jak nigdy.
I czekajcie.
Moja ulubiona pułapka.
Tu, tu. Było za mało pieniędzy. To trzeba chyba pieniądze sobie nazbierać. Aha. Dobra, nawalamy w nich, nawalamy. Trzeba sobie pieniążki nazbierać. What the hell. Dobre. Chodź tu. <laughs>
Moje, wszystkie są moje.
Dobre. Trzeba kasę sobie nazbierać. Okej.
To na pewno jeszcze nie wszystko.
Jeszcze nie wszystko, to dawaj.
Jestem gotowa.
Przepraszam, ale ja jestem przeziębiony. Dawaj tu. Czymy ich. Dub go, to było dobre. Ogólnie to jest podobne do tych orków z Gothica. Nie myślą i biegną. Czasami się napieprzają. Ale oni też mogą biegnąć chyba, mi się wydaje. Bo... I bum, i bum.
Ło kurczę, one to biegną. Ło, przedostał się. No, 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 no. Czekajcie. Trzeba obczaić.
Dla was ból, dla mnie przyjemność.
Tutaj. I tutaj. Dobra. Okej.
Musimy to kiedyś powtórzyć.
Spoko loko, o! Co to jest? Kurczę, nie mogę wziąć? What the hell?
Wspaniale!
Okej, tylko wyjdą. To ich tutaj... Dobra. Okej. Oni chyba to jest pułapka, co oni sami mogą... Co oni się sami atakują. Ale debile. Co to jest? Ło kurde, to, to jest dobre.
Tyle ślicznych trupów po kolei.
Ale nawalanka, ło kurcze. Ale tak ja skrzaniłem, bo ja muszę tam iść. Ło kurcze. O, jest. Rozwaliłem. I to na tym polega. Nie przeszedłem tego nigdy. I okej, pułapki przyznano. Pułapki z kolcami. <coughs> O, przepraszam. To zajebiście. Wróć. Broń. What the hell, mam osiem! Kup, kupiłem sobie. Okej. Obczajmy to, dobra. No to kontynuuj, tak? Dalej lecimy. Czekajcie, ile już nagrywam? No, na razie jakieś dziesięć minut to. I lecimy dalej.
Patrz, następna szczelina.
Zobaczcie, co to jest.
Myślałem, że zamknąłem wszystkie.
Gdzie jesteśmy?
O, bardzo fajne.
Czemu tunele?
W krasnoludzkich kopalniach.
Okej.
Pracuję tu.
Czekajcie.
Zostałeś górnikiem?
Tak.
Wiesz, nie żeby to przewyższało moje kwalifikacje.
Tak.
Zabij orka, rzuć zaklęcie.
Tutaj.
Poza tym ludzie się lekko wściekli, kiedy włączyłem im magię.
Tutaj w dupie. Tutaj, tutaj mogę? O, i bardzo ładnie. I mogę tu wypić. O, to zaczynamy, tak?
Chodźcie, pobawimy się.
Chodźcie tutaj. Moi malutkie.
O, tak.
Dobra. <coughs> Zajebista broń.
Myślałem, że można trzymać i nawalać, lecz tak nie, chyba nie można. What the hell? Już do mnie lecieli. O, ja nie umiem wyjść z tego. Haha. Co nie możecie zrobić? Ale przynajmniej jeszcze pułapkę z kolcami, pamiętacie?
Oto dowód mojej wyższości.
Zaczekajcie. Opcję. Nie wiem czemu. Nie mam tej z kolcami. Pułapki.
Mam nadzieję, że lubicie ból.
Trochę nie ogarniam tego. Jeszcze jedna fala i już idziemy dalej tutaj. Ło! Dwie? Czyli trzeba szybko... Kurczę, kasy już nie mam.
Jeszcze więcej!
Trzeba napieprzać. Ale what the fuck, dwie tury. Coś tu nie halo. To ogólnie jest inna broń, czy nie? Bo już nie wiem. Lo, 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 lo.
Odświeżająca mała bitwa.
Dobra, uwolnij.
Ojej, ależ was jest?
Teraz tam. Okej. Teraz. Ło, kurczę, z dwóch stron. Szybko, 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 szybko.
Tędy nie przejdę.
Nigdy nie przejdą. Walcie się. Co wy tutaj myślicie? Ło kurczę. Co to leci? Ło kurde. What? Ło kurczę, na schodach są.
Doskonale.
Co to ogólnie jest? To jest głupie.
Musimy to kiedyś powtórzyć.
Ło kurczę, co to było?
Czekajcie. Tutaj trzeba postawić. Hmm. Tutaj trzeba.
Podoba mi się ten tok rozumowania.
Tutaj. I lecimy.
Chodźcie do mnie.
Dobra. Ale tam też. Tam na razie nie. Dobra. O. Okej. What the fuck? What the fuck? Wow, fuck you, man. Człowieku.
Cudowna seria zgonów.
Co to ma być? Z kolcami by się przydało. Ale tutaj na razie ogarnę to wszystko. Wow, fuck.
Pora umierać.
Jakby co? Jakie gnoje się same atakują. Dawaj, dawaj, dawaj go. Okej.
Dowód mojej wyższości.
Okay. Ale napierdalanka. Ostro! Ostro jest, tak, serio. Tutaj trzeba. Tu. No i kas już nie ma to.
Zacznijmy lekcję.
Napierdzielamy. Ale palec tego boli nawalania. No ale to walimy, walimy w nich, walimy. No, dawaj. I sami się atakują, debile. Dobra, tak na razie zostawię.
A teraz mnie pamiętacie?
Ci tak bardziej już są agresywni. O, ci się atakują. Ci tu już idą. Okej. Dawaj, dawaj, dawaj. What the fuck? Ja tej gry normalnie nie ogarniam.
Będzie ładnie wyglądać na pół.
Wow, fuck, już tu jest. Dobra. Wow, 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 wow. I tak nie przejdziesz.
Haha. Ło, kurczę, golem. Żywioł ziemi. Wydupiaj mi stąd. Jest, dobra, przeszliśmy. I kurczę, ja chcę mieć jakieś inne rzeczy. Nie chcę nieskończonego trybu. Księga zaklęć. Moje wyposażenie. No, to chcę. <coughs> No to chcę. Czekajcie. Ja właśnie go nie ogarniam. Czekajcie. Moje wyposażenie. Czemu tego użyć nie mogę? Powiedzcie mi. Yy, koszus. Czekajcie. Kup. I kup. Pułapka podłogowa. I chyba mogę już tego używać, tak? Muszę obczaić. Dobra, czekajcie. Pułapki. trzy, trzy. jeden, trzy. I co? I to są po jeden, trzy. I nie wiem, czemu nie mogę tego używać. Czekajcie. Czekajcie, broń, znaki, artefakty. Dobra. Księga zaklęć. Kontynuuj! Dobra, lecimy dalej z zdaniami. Ale kurczę, czemu nie mogę używać tego gówna? No i patrz, nie mam tego.
Wysyłać orków przez szczeliny? Jaki miałaś w tym interes?
Magowie z zakonu byli stali słabi.
Aha!
Nie chcieli przejąć władzy jak powinni. Orkowie posłużyli im do usunięcia korupcji i brudu.
Jest.
A, władza strzeliła ci do głowy, ta? Rozumiem.
Aha! To jest takie gówno. Dobra. I oni stąd będą wychodzić teraz. To czekajcie. Kolce tutaj w dupie. Tu szli. Kolce tu w dupie.
Ork bez nóg to prawdziwa tragedia.
Tu. Tu. To tu i tu. Okej. No to lecimy!
To takie przewidywalne.
<clears throat> Dawajcie, dawajcie! A ono tu.
Orkowie składają się z tylu części.
Kolce dobre są. Ale tylko na raz? Ale tylko na raz kolce są, kurczę. Nawalamy, nawalamy. Panowie. Tak, tak.
Ktoś jeszcze czuje przeciąg?
Dobra. Na razie light jest, ale kurczę, ta druga fala będzie tam.
Jeszcze nie skończyliśmy.
Okej, teraz tam. Okej, to dawajmy teraz tu. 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 Tu, tu. Okej. To lecimy.
Chodźcie do mnie.
No, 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 no. Z czego oni, oni jakiegoś teleportu, nie? Dobra, czasami atakują siebie. <laughs> Debile. No, dawaj, dawaj. Ale debil. Co ty myślisz, że ty mnie wygonisz? Ło, goblina jakieś. What the fuck? Dobra, nalajcie. Gdzie?
No, to już wszystko?
Teraz skąd będą wychodzić? Nie wiem właśnie, skąd będą wychodzić teraz. O!
Zacznijmy lekcję.
Stamtąd. Okej, zobaczmy czy... Okej. Okej, okej. <laughs> Haha! I... Aha! Atakuje sam siebie. Ło, kurde, zapomniałem o nich.
Na kolana.
Ogólnie w ogóle o nich zapomniałem. Nie dam, nie dam. What the fuck, atakuje sam siebie. Nie przejdziesz! No! Tak o. Dub go! Ej, ty tam, ty, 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 ty. Ty za dużo nie pozwalaj.
Jak mi się podobało. Ostudźmy te gorące głowy.
Tak. Tak, tak, tak. Ty tam za dużo nie pozwalaj, frajerze. Bo ty tam już... Co, coś już tam chciałeś zrobić. Okej. <laughs> Chore to jest. Ale czego się nie robi dla rzeczywistości? Tu, tu. I tu by się przydało jeszcze. No i okej. Lecimy.
Chodźcie, pobawimy się.
Hmm, podoba mi się.
Uuu, podoba mi się to! Ło, sam się atakują. A, jak mi was żal. Naprawdę. Tutaj jeszcze... Coś jeszcze wariujecie. Ło, ten już... No, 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 no.
Tyle śmierci.
Tam wychodzą, ło, kurczę. Dobra, tutaj idę teraz. What the fuck? Ło, kurde. Alarmia. No i co, no i chodźcie tutaj. Trzeba ich trzymać, bo tutaj...
Jak dobrze.
No. Trzeba ich trzymać.
To na pewno jeszcze nie wszystko.
Oj nie, oczywiście już zrobione. I dobra, bo tu już trochę się trzymały. To najlepiej tutaj jeszcze przyrządzić takie niespodzianeczki.
Proszę tędy, drogie dziadki.
Tu. Tu. I tu. O. Dobra. To co? <coughs> Sorry. To lecimy dalej.
Chodźcie do mnie.
Tam. Dobra. O, tu już też goblinek malutki. Trzeba porozpieprzać ich wszystkich tutaj. Znaczy ja wiem, że trochę lamię w tą grę, ale... Bądźcie zrozumiali, że ja po prostu to pierwszy raz gram. Nie gram w jeszcze jedynkę, ale zrobię.
Tyle ślicznych trupów po kolei.
Wow, fuck. Ale rozpierducha. Co to jest? Aaaa, polecieli. I te pułapki rozwalają wszystkie. Ło. Wy się bijcie.
Wydajność.
Para, pararara. Tu. Jeszcze jeden. I winners. Dobra. Czekajcie, ile mamy jeszcze czasu na nagrywanie? No dobra, jeszcze mamy trochę. Ale wiecie co? Yy, chyba już zasadzać nie będziemy. Tak mi się wydaje. Trochę już to porobiliśmy. Księga zaklęć. Zobaczmy moje wyposażenie. I cóż to jest? Pułapka podłogowa. Cena pułapki... Ciężkie.
No to jest przyjrzenie. Aha. Jakąś nową pułapeczkę mamy. No ale dobra, my się żegnamy. To w kolejnym odcinku będziemy kontynuować, tak? Na razie.